Szanowni Państwo, pozwólcie, że rozpocznę od przywitania dostojnych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Przede wszystkim witam pana wicemarszałka województwa mazowieckiego, pana Krzysztofa Grzegorza Strzałkowskiego. Witam serdecznie. Witam przedstawiciela pani senator Anny Aksamit, pana Adama Łosana. Witam przedstawiciela posła Jacka Sasina, pana Tomasza Czarnogórskiego. Witam wicestarostę wołomińskiego Konrada Rytla. Witam wójta gminy Strachówka Piotra Orzechowskiego, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Witam wójta gminy Jadów Dariusza Kokoszkę. Zastępcę wójta gminy Jadów Roberta Denisa. Wójta gminy Klembów Kazimierza Rakowskiego. Witam zastępcę burmistrza Wołomina Sylwestra Jagodzińskiego. Przepraszam, wcześniej już powinienem powitać panią Bożenę Żelazowską, dyrektor Departamentu Kultury Urzędu Marszałkowskiego. Witam panią serdecznie. Witam przewodniczącego Rady Powiatu, Pawła Solisa. Witam wszystkich radnych powiatowych. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Wołominie, pana Marcina Dudkiewicza. Witam przewodniczącą Rady Gminy Strachówka, panią Barbarę Rosę. Witam radnych gminnych gminy Strachówka i sąsiednich gmin. Witam szczególnie Kompanię Honorową Wojska Polskiego z Białobrzeg. Witam Orkiestrę Wojskową z Warszawy. Witam Poczty Sztandarowe i Stowarzyszenie imienia Pierwszego Pułku Ułanów Krechowieckich w Kobyłce. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, spotykamy się w miejscu, gdzie spoczywają szczątki wielkich Polaków, którzy 149 lat temu oddali swe życie za ojczyznę. Powstanie styczniowe to jest jedno z wielu wydarzeń historycznych, wydarzeń z naszej historii, tej martyrologicznej, o których pamięta gmina Strachówka. Te ziemie pamiętają jeszcze powstanie listopadowe, pamiętają powstanie wolnej Polski w 1918 roku. W tym miejscu chciałbym powrócić do dzisiejszej homilii i tego pytania, które zadał ksiądz kaznodzieja. Otóż zadał pytanie nam wszystkim, czy my współcześni Polacy, jesteśmy godni tej przelanej krwi.
Tej ofierze, którą złożyli spoczywający tutaj żołnierze. Czy my jesteśmy tego godni? Czy dzisiejszą swoją postawą jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom miłości do ojczyzny? Myślę, że Państwo, którzy tutaj zgromadziliście się, jesteście godni, ale warto nad takim pytaniem dłużej się zastanowić, warto pomyśleć nad faktycznie postawą wobec ojczyzny. Ksiądz wspomniał o jakichś śmieciach w lesie i takich rzeczach. To wszystko jest miłość do ojczyzny, dbanie o naszą codzienność, dbanie w całej codzienności o ziemię, o kulturę, ale miłością do ojczyzny również jest dbanie o jej przyszłość i o to, żeby trwała na wieki. I za to szczególnie chciałem podziękować mieszkańcom Strachówki, bo oni tutaj gromadząc się rokrocznie coraz liczniej ze swoimi dziećmi, z młodzieżą, powodują, że miłość do ojczyzny będzie przenoszona na kolejne pokolenia i będzie trwała. A jeśli będzie trwała w naszych sercach, to nasza ojczyzna nigdy nie upadnie. Dziękuję serdecznie.